I siemaneczko widzowie, i na tym odcineczku będziemy uciekać od baleriny Cappucciny. Tak jest, od Brainrot. Patrzcie, jak tutaj tańczy, no bo w sumie ona jest tą baleriną, <laughs> baleriną. Ej, ona ciągle tańczy, co jest grane? Co to jest? Unikalne nagrody? Co to było? No dobra, tutaj są moje widzki. Winka, gdzie ty? Na początku! Na początku! <laughs> No bo kiedy ja tutaj sobie stałam, no tylko wam do was mówiłam, to wicki po prostu ode mnie wszystkie uciekły. Czemu ja ban pisałam? Na początku. Ach. Hej, Winka. Hejka. No. No tak, jeśli będę oczywiście naciskać E, to od razu ten. O, tutaj jest jedna widzka. Hejo! Cześć! Nagrywam, napiszę. Nagrywam, nagrywam. Mam na ciebie czekać? Jak chcesz. Jak chcesz. No, nie lubię tego. Okej, shift tam działa. Winka, idziesz? Tak, idę. Winka, mogę zdjęcie? Ja mówię po odcinku. To czekam. O, to super, to się cieszę, że czekasz. Ja w ogóle mówiliście, że ta klawiatura, znaczy... Ojejuśku, straszyłam się. Nie będzie w ogóle dźwięków najlepiej. I <clears throat> na ciebie, Winka. O, dziękuję bardzo. O, poczekaj, czekaj, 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 napiszę. Poczekaj, nie skacz. Poczekaj, nie skacz. Poczekaj, nie skacz, poczekaj, nie skacz, poczekaj, nie skacz. Patrzcie, ona ma moją koszuleczkę. Ulala. Patrzcie, jak piękna koszuleczka. <laughs> Czy ja w ogóle mam ją dodaną znajomych? Raczej tak. Tak. Życzę miłego dzionka. A to super, dziękuję. To ktokolwiek jak ocenia. Jak oceniasz mojego nowego skinka? Poczekaj, nie skacz. Hejka, hejka. Ktokolwiek jak ocenia. Życzę miłego dzionka. Dziękuję bardzo, nawzajem. Wszyscy mówili, że ja mam bardzo taką klawiaturę, że po prostu słychać ją bardzo, więc mam nową klawiaturę, którą... Aha. Którą... Cappuccino Assassino! <laughs> Którego w ogóle, patrzcie, prawie nie słychać, więc bardzo. Cappuccino Cornflakes. Tak, o cześć dziewczyny! <clears throat> Lena, fanka Winki YouTube, pozdrawiam Ciebie. Potem Cornflakes, pozdrawiam Ciebie, Winka, pozdrawiam mnie, bo Belo Zosia pozdrawiam, domu pozdrawiam. Pozdrowiłam.
I tak. Tak nagrywam. Więc tak, no to... Ej, to są wszyscy ty. Ja wszystkich nie znam oczywiście, ale ten jest słodziak. Ja znam na pewno tych wszystkich, tego wszystkich. Kto chciał? Kto chciał? Winka super, <laughs> dziękuję. Mnie też pozdrowisz Winka, super Anna, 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 smile, pozdrawiam, pozdrawiam truskawki, Winki, bo ale ona chodzi, ulala. Nie, jakaś tancerka, balerina czy coś. Nie możemy gdzieś innego grać. Może, Winka, możemy gdzieś innego grać? Komórka 6. Ciekawe to. No i zniknęła. Ona tak za mną będzie chodzić? O ty! O ty, o ty! Jestem szósta w kolejce, jojo. Cappuccino syna to mój ulu. O, to super. Winka, czekaj. Okej. Będą cztery siostry. Widzowie. Naprawdę nie ma cztery. Pozdrowisz lizaczka cukrowego? Pozdrawiam lizaczka cukrowego. Ale mam lagi. Widzowie. O, no tak, sobie potańczmy sobie. To tak, tak, tak. Emotki. <laughs> Imprezka. Napiszę imprezka w... Nie, w kibelku. <coughs> No. No w toalecie, no kibelku, no wiecie. No nie, no znowu ta męska, no. Czemu oni się ciągle z tą <laughs> męską robią? O, a ona jedyny tak sobie tańczą. No dobra, dawajcie, chodźmy już, będziemy już chodzić, bo hop. Zobacz, ja zawsze lubię na wszystkie. O, patrzcie, ile to fajne! <laughs> Wistawio, patataj! Tak, klik i bierzemy łopatę i teraz kopu, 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 kopu. No. Kopu mówię, no. Hejo, Winka. Hejo. Czwarta w kolejce. To chodźmy dalej, to chodźmy dalej. Hop, hop. Mogę zdjęcie Winka? Oj. Po odcinku.
Winka to jest najlepsza winka, prawda? Poczekaj, mogę zdjęcie? Po odcinku, po odcinku. Widzowie, po odcinku zdjęcie, po odcinku. Chodzi, chodzi, do kogo to? Winka chodzi. Okej. Hop, hop. Prankujemy! No nie, no nie udało się sprankować, szkoda. <laughs> Ona chciała mnie sprankować, a sama spadła. Nie prankować. No nie no, o ty! Dobra jesteś w tym skakaniu! <laughs> Ballerina Cappuccina. XD. Hej, Owinka. U! Ale to można... Ja też chcę sobie popływać. <gasps> Ale fajne to. Może sobie... Ej, halo. Można sobie pływać. Mega to jest. Cześć! <laughs> A co to za droga w ogóle? <clears throat> Przepraszam, widzowie. Jeśli będę robić A i <laughs> to wtedy po prostu i coś tak, no bo no gardło, i coś z moim gardłem jest nie tak. Hej, Winka, nagrywasz tak. Nagrywam. Dobra, teraz szybko idziemy. Idziemy. O, lizeczek cukrowy do nas dołączył. <laughs> Na którym etapie jest Winka? Ja jestem na... Gdzie ja jestem? Nie mogę sama siebie znaleźć. No. Na 9. jestem. Mg, tralalelo, tralala. <gasps> Tralalelo, tralala. <laughs> A, pomocy, ratunku. Czemu ja poszłam? Po co? Dlaczego? Dlaczego? A, jeszcze mi coś... Ale ona zęby. Hej, pierwszy raz będę na odcinku. Hej, Kcia, ja też, fajnie. A tam jest tung, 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 sahur, cappuccino assassino, no i ktoś tam jeszcze. I tralala, trala. Winka nagrywa, jupi! Lecimy do Winki. Dobra, ja tu sobie poczekajcie, ja tu sobie poczekam. Ja tu sobie poczekam. Czekam. Szybko! Więc nie będę na odcinku. Nie będziesz, no bo Super Kinga Smile, pozdrawiam ciebie i będziesz dlatego, bo to napisałeś i przez to, że to napisałeś. Ojej, napiszę, dobra, już napiszę. Będziesz, bo ciebie widać, jak to napisałaś. Będziesz, bo widać, jak to napisałaś, hihi. W którym etapie jesteś, Winka? Jestem na 9.
La la la. Mi, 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 la la la, już jestem na którym ty... Ja nie, ja jestem ok. Oki, czekamy na kogoś jeszcze. Winka, ciebie też cały czas jakiś sklep wyskakuje? Tak. I tak. Aha. <laughs> No dobra, Winka. O nie, on tu jest. Wow, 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 wow. On tak tam czeka sobie. Fu, fu, fu. Ale ty mi odpiszesz w trakcie odcinka? Tak. Bo nie chcę, to nacisnąłem, bo chciałam krzyżyk. No ale nacisnąłem. Czekam na ciebie. Dobra, dobra, chodźmy już, bo zaraz po prostu nie wytrzymam. Znaczy wytrzymam, ale nie można naciskać E. Tak, nie można naciskać E. Ale jak wtedy pisać? Jakiś challenge wtedy będzie. A to... Jak się on nazywał? Ja nie pamiętam, jak on się... Ja nawet nie znam takiego tego. Ten sklep kupi. <laughs> Tak jest. Dobra. Ale to szklane. Ale mega. To ci nie przeszkadzam. Czemu nie mogę nacisnąć? Nie przeszkadzasz mi spokojnie. Szybciej! Można na to skoczyć? Wow, jestem wyższa! Wow! <laughs> Bo to jest ten sklep kupi. Bo... <laughs> Boże. Nagrywanie papatki byfyfy. Dobra i brum! Jesteśmy mega, mega szybcy. Mega szybcy? Nie mega szybcy. No dobra, ja tam. Nieważne, ja jestem na końcu. Jak to jest możliwe? Jak ty tak szybko to przeszłaś? No w sumie ja czekałam jeszcze na widzek, a ty chyba nie czekałeś. No, 20... Nie. O! O! Jeśli ktoś będzie się pytał, Winka, czy wiesz, co tam jest na końcu? Tam jest. Tam jest po prostu taka szara ściana, więc... No, już mam, mówię po prostu. Tralalelo, tralala, ile to kosztuje la? Aha, okej, nie wnikam, oj. Winka podróż Tosia Kotek 99, pozdrawiam. Pozdrawiam. Uzyskać unikalne nagrody. Claim. Tak.
Like and favorite the game. Aha, jeszcze trzeba like zrobić. Okej. Winka, uwielbiam cię. Jesteś ekstra, dziękuję. Oj, po co ja to nacisnęłam? Ej, gdzie jest moja drabina? Drabinę mi zabrała. <laughs> Zabrałaś mi drabinę. Nie no, nic się nie stało w sumie. Tosia. <laughs> Minka, mnie też pozdrowisz? Nikola Fanka Patty X. O nie. O nie, tego właśnie nie lubię, bo tutaj Wicki wtedy, no bo tutaj wszyscy przeszkadzają zawsze. O nie, ja tego nie lubię, tego. O nie, to jest nawet takie niefajne. To... <laughs> O nie. Okej, kliknęło się, teraz tu i teraz tu. Jezu, udało się! Nie mam co robić, to wtedy cię oglądam i mi się nie nudzi. O, to super, ja czekam w wentach. Okej. Super. Czy tutaj jest takie same? Nie, tu już nie ma takiego sekretu. Napiszę pozdrowiłam. La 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 la. Ja w ogóle ten shift lock, tak się chyba to nazywa, <laughs> nie znam się, to ja to uwielbiam i bez tego to po prostu nie mogę bez tego teraz żyć. To jest, mam, nie wiem <laughs> co. Winka, pozdrowisz mnie, piesek 386, pozdrawiam. Winka, dodasz Igusa Urs 3, widzowie. Ja na razie nie dodaję. Może zdarzy się, ale po prostu jest was tak dużo, że po prostu mi się Pozdrowisz cornflakes. Po prostu, przepraszam, gdy ci smutno, gdy ci źle, włącz sobie Winkę i pośmiej się. <laughs> To jest super, tak. Jakie pytanko. Chodźcie, chodźcie widzowie. Tak, a to. Ja już tą grę znam na pamięć, by mogę nawet ją narysować, tylko nie wiem, czy ja umiem rysować. Nie no, umiem rysować. <gasps> No. Ui! No tak, oczywiście. Pozdrawisz konferencję, Winka, dodasz? Tak, pozdrowiłam. Tak, pozdrowiłam. Hej, Winka, ech. Hejo. <laughs> Widzowie. Poczekajcie, co to było? Poczekajcie, jeszcze raz. Nie no, już to nie działa. Co to w ogóle było? Okej, to było dziwne. Widzowie, Winka i też Igusu pozdrowiłam i już na razie nie dodaję.
No, znowu, no co jest grane, no. <laughs> No dobra, będziemy z taką myszką. W sumie fajna ta myszka. <laughs> Chyba. Nie wiem. Będziemy bez shifta po prostu. Tam. Chodźmy. Wiska, a innych dodajesz? Nie, już nie dodaję. Nie, już nie dodaję. Kiedyś dodawała. Wika, wiem, że nie lubisz. Kogo? Można mnie dodawać. Lubi. Pozdrowisz wszystkich? <laughs> Pozdrawiam wszystkich. <laughs> Pozdrawiam wszystkich, więc tak, piszemy. Babcia Melkę, Bobelo Zosia, Domo, Lena, Fanka Winki i ty, Fanka Winki Smile, Haneczka, Nikola, Fanka Patty X, X ktoś na pewno, Fanula Winki i Patty X, Kesik, Marix Artyt i ty piesek, Lizaczek Cukrowy, Super Smile, Bela, Tosia, Wojank, Zuzia, Zuzia Smile i ty. Ja kliknęłam to mam sklep. <laughs> Nawet się rymuję, ja też. No, naj, naj, dziękuję bardzo. Uwielbiam cię. Winko, wyślę ci prośbę. I tutaj zgubiłam się. <laughs> Nagrywasz? Winka jest tak, tak, tak nagrywam. Winka najlepsza. Kes jest, tak jest, tak jest, tak jest. Winka zaakceptuj. Ja na razie nie daję, widzowie, bo was jest naprawdę za dużo. Mi jest na przykład trochę ciężko grać. Po prostu na przykład Murder Mystery. Wy ciągle za mną chodzicie. No i po prostu jeśli jestem szeryfem, to mogę niechcący kogoś po prostu strzelnąć. I to mi trochę przeszkadza w różnych grach. Wy ciągle za mną wchodzicie. No, nie to dajcie więcej subika. Nie to, że mi to, że ja was teraz nie lubię czy coś, a później jeszcze coś nagrywasz. Tak, to po prostu jest bardzo trochę i też czasami piszecie w komentarzu, że Winko, dlaczego mnie nie pozdrowiłaś, coś takiego. Po prostu mi jest ciężko czytać wiadomości, do was mówić, jeszcze odpisywać. To jest ciężka <laughs> praca, widzowie. Tung, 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 sahur. Jeszcze ten omega, tung, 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 sahur. Winka przyszłaś, subika dla Winki. Omega. Mnie goni. Mnie też. Zostaw mnie, tung, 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 sahur. Jak tu się pisze. A na Winka, a nagra z Tower of Hell jakiś serwerze, albo ty zrobisz prywatny, prawie jak masz Tower of Hell. Widzowie, prywatny serwer Tower of Hell kosztuje chyba z 200 tych. Z 200 po prostu Robuxów. A mi wtedy w ogóle nic nie zostanie, więc no, na razie po prostu nie kupuję, staram się nic nie kupować, tylko jeśli nagram dla was odcinek, bo zamierzam dla was taki odcinek nagrać, że coś tam z awatarem robię, ale to no. Mamy dać lizeczkę cukrowego. Tak, chyba. <laughs> Tak chyba. To ja! Superka! I skaczemy superka! Więc tak, nasza tradycja, tum, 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 <laughs> zachór. W kamerę strzelamy, hop, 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 okej. I teraz idzie, dawajcie, to jest ten, to jest Team Winka! Juhu! A, pomocy! O, chmurka. Zjeżdżalnia, ui! Nie, bo tung, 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 sahur. Bo tung, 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 safura. Zjeżdżalnia, ui! Aż usiadłem, XD. Co nas czeka? Lasery, więc tak, robimy to, co ja zawsze, więc po prostu sobie lecimy obok ściany. Sperwincie do szwankowanka, bo ona na serwie, no please. Nie dodaję. Nie, nic nie widzę. No jak mówiłam, przeszłam, nic nie patrzyłam, przeszłam. Ja nie lecę, ojoj, dlaczego nie lecisz? Co się stało? Co się mogło w sumie stać? I la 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 la. Nie ma świąt, ja chcę święta i chcę w ogóle wakacje, widzowie. Ech. Minka, mam pytanie. Jakie? Nie i wyjść. Ja chcę wyjść. Deseczka? Nie, czy to jest coś... To jest metalowa deseczka. Ej, nie można ją wziąć? Można wziąć. To bardzo dobrze. Oj, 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 oj. Zawsze się tego boję. Klik. Klik. Ui, i. Dobra. Chodźcie, Wicki. Dobra. Winka, ile procent masz? Na czym procent? Na czym procent? Do przejścia. Aha. 92. 92. Ja mam 92%. Ty. Nie. Winka, też fanków. Winka, please na serwerze, please. Nie dodaję. <laughs> Winka ma pytanie. Jakie pytanko? I ciężko mi się przez to gra. Was jest już 500 u mnie znajomych. Dlatego, no please, to ja z innego konta. Winka nie dodaje. No właśnie, Winka nie dodaje. Poczekasz proszę, Winka? A ja nie wiem, gdzie ona... A ile ma Robux? A ile masz Robux? Jak można się zapytać? Ja mam 372. Coś w tym stylu chyba. Winka, mam pytanko. Oj. Jakie pytanko? Ale czego? Robux. Robux. Super. A zrobisz kiedyś prywatny serwer w Tower of Hell? Chyba nie. Chyba nie. Możesz mnie pozdrowić, czyli Marysię? Pozdrawiam, pozdrawiam. A ja mam 4 Robux. Marysia, pozdrawiam ciebie. Winka jest super. Hejka, Winka, dodasz mnie, bo mój brat cię usunął cię. Winka, proszę, dodajesz mnie. Winka, proszę cię, dodasz mnie. <laughs> Ja mam 420, ja mam 0. Ojoj. Ojoj. Balerin, ona tak kiwa jeszcze głową. Ja mam 1220, ile? O ja, to dużo. Ja może gdzieś sobie kupię, bo jak mówiłam, po prostu chcę dla was zrobić taki odcinek, gdzie potrzebuję te Robuxy. <laughs> Więc no. A masz ty, balerina Cappuccina! Masz tą rękę. Wow! A ja w ogóle nie dostałam. A ty dostałaś, hehe. Nie mam w ogóle Robux. Ojoj, ło, ło, ło. Dobra, przeskoczyłam. A masz, a masz, a masz, a masz. Jej! A masz jeszcze, a masz, a masz. Jej, udało się. W kamerę, żeby nic nie widziało. Udało mi się. Winka nie dodaje. Ja jadę samochodzikiem. Kto chce ze mną pojechać? Bo ja już jadę. Pa! Uhu! Jedziemy. Dawajcie, Wicki, dawajcie, bo ja już jadę. Winka, mam pytanko. Jakie? Oj, niechcący nacisnęłam. Oj. Fajna piosenka. Kiedy ci źle, włącz sobie Winkę i pocieszy cię. Od razu potem odcinek nagrywasz nowy? Tak. Tu, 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 tu. Napiszę. Nie, moja deska zniknęła. Nie, Bo jak piszę E, to mi reklama włącza, a tobie też? Tak, też. Ech, Winka, masz mega ładnego skina. Dziękuję bardzo. W ogóle są dziewczyny mam bardzo <laughs> podobne skinki. Mamy podobne. Chłop! O, nauczyłam się tu skakać. Ja jestem zła. Nie jesteś zła. Co ty mówisz? Masz ładnego skina. No właśnie, dziwne to. <laughs> Tak jest ostatnio bardzo dużo, bardzo dużo w takich grach. To jest piękny skin, Winka. Dzięki. Jedziemy! Tak jest. Kto ze mną jedzie? Nikt? Halo? Tak, mega ładny idolko. Dziękuję. Jej, przeszliśmy to. Oh yeah. <laughs> Oh yeah. Juhu. Teraz, oj, nie tu chciałam nacisnąć. Patrz ile, patrz ile. Można sobie tańczyć. Jakbym mogła, to bym tylko z tobą grał i oglądała twoje filmiki. Nara, lecę. Bajo. Już pozdrowiłam. Już pozdrowiłam. A, cały czas umieram na kuli. Ojojo. Cedusia. Oj. Na, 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 na. A mnie też pozdrowisz? Już pozdrowiłam. Winka, w jakiej grze następny odcinek? Chyba MMM2 albo Tower of Hell. MMM2. MMM, memy. <laughs> Tower, please. MMM, please, MMM2. Będzie głosowanie. Tower of Hell, Hell, kocham. MMM2, MMM2. Będę kupowała tarczę. MMM. <laughs> Przegłosowane napiszę. Przegłosowane, <laughs> przegłosowane. Dla wszystkich widzów i mówię papa. Przegłosowane, MMM2, przegłosowane, MMM2, no bo prawie każdy pisze MMM. Jej, MMM, jej, jej. No to widzimy się w następnym odcineczku. Widzę, pa pa.